Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Dobra, kochani, mamy siedemnastą czterdzieści, ogarnęłam szafę. Yy, zabieram się za opisy do filmu. Mam też tutaj zupkę. Słuchajcie, zrobiłam kapuśniak, miała być na dwa dni. Okazało się, że jutro ym, no zostało mniej tej zupy, więc jutro zrobię naleśniki. Tak moja zarąbista fryzura. Yy, wygląda tak, że jutro zrobię naleśniki. Zostało mi trochę kapusty, więc Szymonowi zrobię, jak wróci ze szkoły, łazanki po prostu. Zupa się prezentuje w ten sposób. Dałam troszeczkę koncentratu, bo czegoś mi brakowało. Wyszła przepyszna, nie ma całego dużego garka praktycznie. Także wszystkim smakowała. Ej, oj, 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 oj. Dobra. To jeżeli chodzi o to. Zaraz sobie przerobię filmy. Mam też pędzle do umycia, ale dzisiaj chyba tego robić nie będę. <coughs> Czekam, aż będzie łazienka zrobiona, żeby większość tych rzeczy mi stąd wybyła. Tak, Dudusiu? Także tak, ja się biorę za jedzenie, jest mi zimno. Zaraz wezmę kolejną porcję witaminek, leków. No i w sumie jutro co przyjeżdża Kamilka, także yy, ogarnięte, porobione, żeby jako tako było. Później jeszcze może Wam pokażę, podlejemy sobie kwiaty. Więc tak, yy, słuchajcie, no co, no za dużo Wam nie pokażę, no bo jestem chora. Yy, dzisiaj to w ogóle yy, całą noc nie spałam, nie wiem, czy to mówiłam, ale yy, o drugiej wyłączyłam telewizor, później zanim zasnęłam, później mnie tak kaszel męczył, bo miałam plan ambitny, że wstanę o szóstej, nie dam się, nie będę leżała, nie będę tego, ale plan w gruzach runął, ponieważ tak kaszlałam, tak mnie męczyło północy, prawie całą noc, bo w sumie ja się położyłam, była godzina druga, więc <coughs> więc yy, wstałam, która była po dziewiątej, no i jak już wstałam i pojechaliśmy, zrobiliśmy zakupy, to stwierdziłam, że nie, że działamy, że chodzimy, więc posprzątałam kuchnię, porobiłam, po, poogarniałam pranie, ogarnęłam właśnie w szafie, trochę żeśmy poleżeli, pooglądali telewizor, trochę po ogrodzie żeśmy pochodzili, no i w sumie stwierdziłam, że czas i pora usiąść do komputera. I tak, dobra kochani, na tą chwilę to by było tyle, ja się biorę za zupę, póki jest ciepła. I słuchajcie, yy, widzimy się za chwilę.
U nas teraz kiepscy lecą, ja teraz biorę się za porządek w szafie. Tutaj tego kwiata muszę yy, przesadzić, ukorzenić, bo jest tego otu, bo jest złamany. A szafa prezentuje się tak. Masakra. O, nawet się nie chcę otworzyć, bo jest tak napchane. Czas i pora yy, zrobić porządki, także bierzemy się, hop. Tam się. Dzień dobry kochani, w ogóle witam się z wami bardzo serdecznie. Yy, dziś od kilku dni byłam tutaj nieaktywna, ale mam nadzieję, że wszystko wraca do normy i będzie ok. Słuchajcie, kupiłam dzisiaj w Biedronce yy, cień, eyeliner do oczu. To poznaję. Widziałam jedną recenzję, bardzo mi się ten kolor spodobał. Już oczywiście musiałam palucha dziubnąć, więc na pewno sobie przetestujemy. Był jeszcze zielony, który bardzo mi się spodobał, więc zobaczymy. Były też cienie do brwi i była paletka w kolorze cieni, w sensie tych eyelinerów do oczu. Także chciałam tylko powiedzieć, że kupiłam i gdzieś w makijażu na pewno przemycę.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.